Hejka kochani, jak co roku o tej porze, <laughs> jakoś tak się już złożyło, że nagrywam Wam filmik zawsze z mojej kuchni, z jakiejś organizacji albo takich, wiecie, ogólnych takich porządków, które zazwyczaj wszyscy robią albo przed świętami, albo w czasie wakacji, albo na przykład na wiosnę. U mnie zawsze, co roku, właśnie o takiej porze się to zdarza, że po wakacjach właśnie, jak wracamy z wakacji, ja wtedy sobie wszystko tutaj na nowo organizuję, sprzątam. I właśnie taki filmik widzieliście rok temu, gdzie Wam pokazywałam organizację w moich szafkach, w mojej spiżarce, w jednej szufladzie. A dzisiaj właśnie pokażę Wam jakby resztę, kontynuację tego, bo wymyśliłam sobie pewne rozwiązania, żeby mieć dużo mniej za sobą, co teraz niestety nie jest, bo jesteśmy jakby przed tym wszystkim, ale fajne te rozwiązania na pewno mogą się komuś przydać i może zmobilizuję Was do sprzątania.
Jeszcze wracając do moich szuflad, komód, szafek, to jak widzicie, one mają taki efekt poprzecierania na sobie, ale też już są obtarte i mam tego świadomość. W przyszłości, może już za niedługiej, będziemy malować te wszystkie szafki na taki czysto biały kolor. Ale to już w innym filmiku. Jak widzicie, pokazuję Wam swoją pierwszą szufladę. I tak, tutaj są przede wszystkim przyprawy i stwierdziłam, że ja i takich nie używam tutaj w tej szufladzie. Wszystkie przyprawy, które używam, mam w szafce na górze, którą później zobaczycie. I tutaj stwierdziłam, że będzie idealne miejsce na taką szufladę z moimi gadżetami, które mam jakby pod spodem w szufladzie i tam się już po prostu nie domyka szuflada, jest tego za dużo. A tutaj mój synek jeszcze to bardzo często otwiera i wiecie, boję się, żeby się to kiedyś po prostu nie zbiło. Kolejna szuflada to szuflada, gdzie jest wszystkiego za dużo. Po prostu szuflada się nie domyka i stwierdziłam, że trzeba to zmienić. Kolejna szuflada to jest szuflada najbardziej użytkowana przez nas wszystkich, przez wszystkich domowników. I tu też jest za dużo rzeczy, źle są poukładane i po prostu można zmienić ich miejsce. To jest najgorsza szuflada, jaką mam, ale jednocześnie najgłębsza, więc tu się najwięcej rzeczy mieści. No i ostatnia taka szafka wstydu, ale ma bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o przechowywanie, bo ma dwie fajne takie płaskie szuflady i tu naprawdę można dużo zmieścić.
Zabierzmy się zatem za tą pierwszą szufladę z przyprawami. No cóż, zaczniemy od opróżniania jej.
Kochani, część z tych przypraw przerzucę do szafki nad tą szufladą, można powiedzieć, bo tam właśnie trzymam sobie wszystkie przyprawy, rzeczy takie właśnie do gotowania, takie dodatki do gotowania. I powiem Wam szczerze, że zapominam całkowicie o tej szufladzie. Kiedyś te przyprawy znajdowały się nad okapem, w sumie to bardziej nad mikrofalówką, no ale w mikrofalówce mamy okap, więc nad okapem. Ale później ten okap był zmieniany, musiała być tam wymieniana rura i zniknęły stamtąd półki. Poza tym tam było za wysoko dla mnie, dlatego przełożyłam to do szafki obok i po prostu wiem, że część z tych rzeczy pójdzie właśnie tam do tej szafki. A tu będę miała fajne miejsce, żeby zluźnić sobie tą szufladę pod spodem i tą szufladę obok, co jest. Bo tam jest straszny bałagan, tam się wiecznie nie domyka. I tutaj zaraz taką sobie fajną organizację zrobię. I teraz muszę po prostu przejrzeć te przyprawy, które mają jeszcze dobrą datę ważności, a które już niestety muszą pójść do śmieci. Więc zabieram się za segregację. W ogóle te pojemniczki są bardzo fajne z tych przypraw. Te przyprawy kupuję w Targecie dla zainteresowanych tych, którzy mieszkają w Stanach. Jak widzicie, one są szklane, więc naprawdę bardzo takie porządne. I tak się zastanawiam, czy by do czegoś nie wykorzystać, jeżeli wiem, że już jakaś przyprawa jest stara. Chyba że umyję te pojemniki i przesypię o tej samej nazwie, co mam przyprawę, przesypię sobie po prostu świeże te, co mam w szafce na górze. Też jest jakieś fajne wykorzystanie tych szklanych naczynek.
Po wyczyszczeniu szuflady pokażę Wam bardzo fajny gadżet, który zakupiłam w Walmarcie, zainteresowanych ze Stanów. Taki przybornik do przyborów kuchennych, można to tak nazwać, dajcie znać w komentarzach, który jak widzicie bardzo fajnie się rozsuwa, więc w zależności jak macie szeroką szufladę, to on się jakby dopasowuje do Waszej szuflady. Też ma takie magnesy na samym dole, które bardzo fajnie trzymają ten cały gadżet. No i tak przedstawiała się szuflada przed. A tutaj już przyprawy znalazły nowe miejsce w tej szafce, o której Wam wspominałam, z której właśnie najczęściej używam wszystkie przyprawy i też niektóre przyprawy, które miałam w innych pojemnikach, wyczyściłam te właśnie pojemniczki szklane i przemieniłam je jakby. Tu Wam też pokazałam, że mam bardzo fajny taki sposób, żeby więcej tych przypraw się zmieściło, bo tam są aż 3 rzędy, takie schodki. No i tutaj już szuflada z tym moim gadżetem do organizacji. Wydaje mi się, że to bardzo ładnie wygląda i przynajmniej będzie, wiecie, sprawniej wszystko działało. Tutaj szuflada, w której wszystko jest. Jak widzicie, prosty sposób, wszystko po prostu wyjąć, wymyć szufladę i wsadzić z powrotem, ale już przebrane rzeczy. Ja wiem, że nadal to wygląda, jakby był w niej bałagan, ale przynajmniej teraz szuflada się domyka i jest jeszcze w niej bardzo dużo miejsca. Inaczej się tego chyba nie dało poukładać. Tu jak widzicie też mam dwie szuflady, w których już powoli zaczęłam przekładać z jednej do drugiej szuflady, żeby było więcej miejsca. Niektóre rzeczy wcale nie musiały być w tamtej szufladzie. Tu mi zostały jeszcze rzeczy właśnie z dolnej szuflady. Część rzeczy poszła do tej szuflady środkowej. No a tu już macie po jakby jeszcze przed przemianą. I tu było tego za dużo i niepotrzebnych rzeczy. Tu tak naprawdę muszą być rzeczy takie najpotrzebniejsze dla wszystkich moich domowników, bo tu już każdy sięga. No i jak widzicie, chyba się troszeczkę no, ułożyło wszystko odpowiednio, więc jest bardziej przejrzyście i bardziej uporządkowanie. A tutaj mamy tą szufladę, w której no niestety, jak widzicie, było za dużo. Ona się ledwo co domykała. Część rzeczy z niej po prostu sobie wyszło <laughs> do innych szuflad i zostały tylko te najpotrzebniejsze, które używam na co dzień do gotowania czy przygotowywania różnych posiłków.
No i szafka wstydu z fajnym rozwiązaniem organizacyjnym. Jak widzicie, dwie fajne, naprawdę długie i duże szuflady, w których możecie zarówno sobie trzymać garnki, czy na przykład tak jak ja trzymam sobie właśnie wszystkie gadżety do przechowywania, czy miski kuchenne do gotowania. No i nic prostszego znowu, wszystko powyciągałam, umyłam. Chciałam Wam pokazać tą szafkę, no bo tutaj jakiegoś, wiecie, mega odkrywczego Wam nie pokażę, ale chciałam Wam pokazać taką inspirację właśnie, te szuflady na organizację, może w Waszym domu, może szukacie takiego jakiegoś, wiecie, do głębokiej szafki odpowiedniego gadżetu, pomysłu, jak sobie tutaj to urządzić, żeby Wam się dużo więcej się zmieściło i później w użytkowaniu dużo lepiej Wam to jakby działało, bo można mieć na przykład zwykłą, dużą szafkę głęboką i nie zmieścić tam nic tak naprawdę, albo może Wam być niewygodnie, bo ona jest na dole, a dzięki tym szufladom jest to naprawdę bardzo wygodny system. Tutaj chciałam Wam pokazać bardzo fajne dwa pojemniki na cebulę i na cytrynę. Polecam coś takiego do przechowywania, bo zazwyczaj nam to zostaje i nie ma co z tym zrobić. Dajcie znać, czy też macie takie pojemniki właśnie do przechowywania cebuli i cytryny. I jak widzicie, już skończyłam. Po prostu poukładałam to sobie wszystko z tego względu, że mój synek tutaj często zagląda i lubi się bawić tą właśnie szafką. Ja mu pozwalam, bo tutaj nie ma nic, czym mógłby sobie zrobić krzywdę. Tak przedstawia się już skończona szafka.
Kochani, mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał, że kogoś zmobilizowałam do sprzątania, że moje propozycje organizacji w szufladach kogoś zainspirują do nowych porządków. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki, pa!